Cześć barany, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na Nów Księżyca dla Was, moi drodzy. Czytanie jest ogólne, więc w tych ogólnych czytaniach jest spora szansa, że nie z wszystkimi Wami będzie ten przekaz rezonował, bo możliwe, że te karty akurat nie pokazują każdego z Was bardzo indywidualnej sytuacji, w której Wy się aktualnie znajdujecie lub już byliście. I może wtedy nie być to dla Was przydatne, ale dla kogoś z Was to będzie miało dużo sensu. Powiecie, że faktycznie tutaj ja to odczuwam tak, jak to się pokazało. Więc tutaj tylko Wam to przypominam, żeby sprawdzać ascendent, znaki wedyjskie, wszystko to, co jest normalnie dla Was najbardziej jeszcze bliskie temu, co się Wam rea- realizuje i sprawdza w tych czytaniach. A ja przechodzę do tego Waszego przekazu, żebyście mogli wiedzieć, o czym tu jest mowa. Więc ja mam pokazaną taką sytuację, kiedy do kogoś dotarło, nie wiem, czy w tym momencie to mogło być już, e, powiedzmy, jakiś czas temu, żeby się nie trzymać jakiejś sprawy, która jakby już emocjonalnie zaczęła przeszkadzać, przeszkadzać, dokuczać, boleć. Jakby mogło to być związane z jakąś osobą, którą kochaliście, z którą byliście w jakiejś relacji, albo no nie wiem, doszło do jakiegoś nieporozumienia i jakby w końcu ktoś sobie zdał sprawę z tego, że nie można się już tego dłużej trzymać, że trzeba tutaj iść dalej, wrócić do jakiejś być może nawet um, rutyny, która jak, jak to rutyna, jak to jakiś schemat nie przynosi w ciągu dnia być może no, jakichś takich ekscytacji niesamowitych, ale równocześnie wprowadza taką rutynę, której się ktoś trzyma, bo wie, że to jest mój fundament, bo wie, że to jest stałe i nikt mi tego nie zabierze, nikt mi tego nie popsuje, bo nie ma nawet jak się do tego dobrać. Więc to jest poniekąd bardzo fajne, dlatego że samo to uświadomienie sobie, że no, będzie inna szansa, będzie inna okazja i ja mam tego świadomość i ja mam tego jasność, i wrócić do tego, żeby się uleczyć, żeby zacząć wierzyć w siebie. I tu może być, wiecie, zarówno pod kątem pracy, kariery, nie wiem, jakiegoś takiego tematu, który wam samym będzie bliski, bo to może być bardzo coś indywidu- indywidualnego, czyli na przykład, nie wiem, mieliście jakiś projekt, za który się złapaliście, ale tam no, od razu na wstępie się okazało, że to wszystko inaczej wygląda niż się spodziewaliście i po prostu to zostawiacie. Więc tutaj no, jak najbardziej te tematy miłosne też. I dla pani, i dla mężczyzny tutaj mogłoby to tak samo wyglądać, dlatego że ja mam podobną energię tutaj u e, obu płci pokazane. Ale co jest fajne, to jak już przejdziecie ten moment taki, e, który jakby e, No, znajdzie, znajdziecie się w takim uleczaniu, takim, wiecie, aż do bólu nudnym, ale jednak konkretnym i stabilnym, gdzie nie ma chaosu, gdzie każdy dzień jest przewidywalny, co może jednych męczyć, a drugim sprawiać dużą przyjemność, jakby uleczenie, tak o, o tym chcę tutaj właśnie powiedzieć. Przychodzi powrót tej wiary w siebie, że są inne sprawy, że są inne tematy, że ja jestem silny, ja jestem silna, ja mam swoją wartość, ja jestem atrakcyjny czy atrakcyjna dla tego otoczenia w różne, w, anyways, tak, różne, różnymi jakby w różnych kierunkach, w różnych aspektach jesteśmy tą osobą cały czas bardzo atrakcyjną, więc to jest fajne. I później jest taki proces, który mówi o tym, daj sobie szansę. Tutaj obok ciebie jest ktoś, kto być może też był niezauważalny przez ciebie i w związku z tym też u tej osoby się pojawiała taka energia, że no nigdy się tutaj nie obudzisz i mnie nie dojrzysz. I może tak być, że tutaj ktoś obok was się w końcu jakby bardziej uwidoczni i wy poznacie tą prawdę, tak? Jakby własnymi oczami, tutaj nikt was nie posteruje, tutaj wy sami widać, że macie taki przebłysk i to taki totalny, że to takie przebudzenie na, na to, co się dzieje dookoła nas, ale po to, że ten porządek tutaj znowu i ten jakiś taki, taka rutyna była potrzebna, a, bo później ja mam pokazane po tych waszych kartach, że tu przychodzi znowu e, propozycja, tu przychodzi znowu jakaś e, emocjonalna e, informacja, zaproszenie, jakaś nowa osoba i chęć spróbowania, dania sobie szansy, bo tutaj już widzicie, że to zupełnie inaczej wygląda, że tutaj zupełnie jest jakby, um, no to w jakiś sposób takie zachęcające, a nie łączy się to już z tym starym, co my tam no, zakopaliśmy, tak? Więc mogło zabraknąć gdzieś jakiejś lojalności, ale tutaj dostajecie jakiś znowu nowy argument do ręki tak naprawdę po to, żeby zawalczyć, po to, żeby znowu się tutaj jakby uleczyć, jakby spróbować i dostać znowu kolejną szansę albo nawet jakiś zapał, który was do czegoś ekscytującego tutaj popchnie, więc bardzo fajnie tutaj macie to pokazane. Więc tak, żeby podsumować tutaj, jeśli chodzi o tą przeszłość, ból serca, rozczarowanie, obecny moment to jest właśnie rycerz monet, czyli konsekwentne budowanie stabilności, praca nad tym, co jest dla was ważne i istotne. Dziesiątka monet, czyli przyszłość, już tutaj mamy to bezpieczeństwo, jakaś taka długofalowa stabilizacja nam się pokazuje, rodzina, wsparcie, dom, jakiś porządek i po prostu dużo takiej energii, która podnosi jakby No i ja bym to nazwała takim wsparciem od najbliższych, które będzie okazane dla waszej osoby, czy też jakby wy poczujecie tutaj, że w rodzinie na przykład jest ta siła i na nowo zaczynacie jakby przy, przykuwać swoją osobą uwagę innych osób z otoczenia. Zaczynacie, tak jak powiedziałam, to co ma na was wpływ na obecny moment, wiara w siebie, pełne wyrażanie wewnętrznej tej mocy tutaj się obudzi zupełnie i nawet nie będziecie musieli dużo robić, bo to po prostu z was będzie tryskało i, i każdy przechodząc obok was będzie to odczuwać, bo tu jest znowu zarażanie wszystkich tym optymizmem, tą taką fajną energią e, spontanicznych spotkań. E, no, bardzo dużo mogłabym wymieniać w nieskończoność, bo tutaj Królowa Buław jest w ogóle taką fajną, zresztą wasz znak, no, energią i tak naprawdę potrafi pobudzić i dodać no, jakichś nowych takich pomysłów. I przeznaczenie to piątka monet, czyli przezwyciężyć trudności, dostrzec wsparcie tam, gdzie wcześniej była jakaś samotność, więc tutaj mamy bardzo pięknie to pokazane. I obawy lub rady to jest paź kielichów, otwartość na nowe uczucia, lekka wrażliwość, to jest karta nowych, emocjonalnych początków, nowe osoby, nowe znajomości. Tutaj w ogóle jest taka sytuacja pokazana, kiedy dostaniecie jakieś zaproszenie. Możliwe, że nawet to zaproszenie wyjdzie od Was i as buław, który już tutaj mówi o nowym impulsie, o jakimś zapale, o czymś takim ekscytującym, co na nowo Wam wniesie dużo takiej energii, jakby przebule, przebudzenie tu jest dla, dla kogoś z Was takie pokazane. Siódemka buław Wam się pokazała jako do, dodatkowa energia i patrzcie, macie kartę odrodzenia. No i tutaj znowu pokaż swoje granice, niech wszyscy o tym wiedzą, że jakby nie pozwolisz już na to, żeby ktoś tą twoją strefę komfortu naruszył, żeby zostało ci odebrane to twoje e, uczucie i ta wrażliwość, która no jakby tutaj nabrała te, tej siły takiego muru, który cię po prostu broni, a ty też e, jakby za tym stoisz, żeby tutaj się nikt nie, nie wpakował nieproszony. I macie kartę odrodzenia. Zapomnij i odrzucenie i zrzucenie tak naprawdę ciężaru z przeszłości, jakikolwiek on tam był. I mam nową drogę, nowa, nowa przestrzeń się przed wami pokazuje, odrodzenie, czyli tutaj jakby zupełnie nowa osoba w tym samym ciele, tak, się pokazuje. Szóstka kielichów, jakaś bratnia dusza, tu się już wam, no i, i jakby Ochrona jakby z przeznaczenia tutaj nad Wami jest i czuwa cały czas, także fajne karty. Macie znak lwa, tu się Wam pokazał, ale no, nie będę wymieniać za bardzo tych znaków, bo tutaj i monety Wam się pokazały i buław macie dużo, więc tutaj Wy jak najbardziej, ale myślę, że te znaki tak na serio to nie są aż tak bardzo istotne, bo jeśli coś do kogoś czujecie, to będziecie wiedzieli, że to jest ta właściwa osoba, a nie um, no, ktoś, kto się po prostu na chwilę tutaj pokazał, tak? Więc tyle mam dla Was. Um, Serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie, lajki, suby i komentarze są mile widziane. Z góry wielkie dzięki za Wasze wsparcie, za wymianę energii i do usłyszenia. Pozdrowionka.